Cześć! Dzisiaj Was zabieramy na bardzo nietypową realizację, montaż pompy ciepła, gdzie tak naprawdę po części klient, uważamy przynajmniej my, został naciągnięty na system, który jest kompletnie nieopłacalny. Zamieniamy to na system z pompą ciepła. A dzisiaj jedziemy do nadmorskiego miasta, jakim jest Sztutowo. Mamy tam realizację bardzo nietypową, bo w mieszkaniu. Jedziemy zobaczyć dokładnie, jak wygląda montaż pompy ciepła w mieszkaniu. Pompa ciepła, którą montujemy, jest o mocy trzech kilowatów, Panasonic w wersji All-in-One. Klient w zeszłym roku zamontował sobie folie grzewcze na podczerwień i te folie grzewcze w skali roku wygenerowały mu zużycie na poziomie siedem i pół tysiąca kilowatogodzin. Więc klient troszkę zdziwiony w mieszkaniu pięćdziesiąt osiem metrów, tak wysokim zużyciem, zgłosił się do nas tak naprawdę po to, żeby zamontować fotowoltaikę. Nasz handlowiec zaproponował mu pozyskanie, pozyskanie dofinansowania z programu Ciepłe Mieszkanie. To jest to program gminny. Pozyskaliśmy mu środki dwadzieścia pięć tysięcy. Dodatkowo osiemset złotych za utylizację pieca, który, którym pozostał jeszcze na tym mieszkaniu. Więc realizacja dla nas ciekawa. Będziemy mogli za rok idealnie porównać koszty zużycia, zużycia energii elektrycznej, pompy ciepła do, do folii, folii grzewczej, gdzie, gdzie też coraz więcej widzimy na, na forach, że ta folia grzewcza jest proponowana. Pamiętajcie, że przy foliach grzewczych sprawność to jest zero przecinek dziewięć, a sprawność to dokładnie jeden kilowat. Wrzucamy, zyskujemy z niego zero przecinek dziewięć kilowata mocy grzewczej. Przy pompach ciepła wygląda to troszkę inaczej, odwrotnie. Tak jak widzieliście to na poprzednich filmach, przy ogrzewaniu podłogowym sprawność mojej pompy ciepła to chyba było trzy przecinek sześć, czyli jeden kilowat w skali roku, czyli jeden kilowat wrzuciliśmy, trzy przecinek sześć kilowata z tego mocy grzewczej z tego żeśmy uzyskali. Dojechaliśmy na miejsce, jak widzimy, jeszcze chłopacy wyciągają jakieś, jakieś narzędzia i tak dalej z samochodu, więc zapraszam na, na montaż pompy ciepła. Jeszcze jedną taką ważną cechą, tą, którą nas wyróżnia i, i przez co również możemy dać w miarę atrakcyjną ceną, cenę, to jest to, że sami handlujemy, sami montujemy i sami to serwisujemy. Wszystkie te prace wykonujemy w własnym zakresie i obojętnie, czy dotyczy to instalacji fotowoltaicznej, czy, czy montażu klimatyzacji, czy tak jak w dniu dzisiejszym montaż, e, montaż pompy ciepła.
Co samochód instalatora ma <laughs> zapakowane? Samochód instalatora zapakowany, on ma wszystko. E, ogólnie staramy się, znaczy większość narzędzi mamy już, mamy już u góry, ale staramy się, żeby, e, żeby ekipa montażowa e, samochód miał wyposażony tak, żeby nic ją nie zaskoczyło na, e, na budowie, czyli gwintownice, e, e, lutownice, no, no, no wszystko, co jest, co jest potrzebne, co może nam się przydać. I, i cały zapas kształtek, tak żeby naprawdę kompletnie nic nas nie zaskoczyło na budowie. Teraz idziemy zobaczyć też, na jakim etapie są nasze prace montażowe. Zobaczymy też rachunek, bo klient obiecał nam, że go udostępni, oraz panele, panele, które zostały zamontowane w celu ogrzewania tego mieszkania pięćdziesiąt osiem metrów. Montujemy pompę ciepła marki Panasonic w wersji All-in-One o najmniejszej mocy, jaką, jaką daje nam producent. Jest to moc trzech kilowatów. Dodatkowo w tym układzie dajemy, dajemy bufor, z tego względu, że bufor, ten bufor i jednocześnie sprzęgło hydrauliczne ma to nam służyć do zwiększenia złodu wody, ponieważ grzejniki, które są w tym pięćdziesięcioośmiometrowym mieszkaniu, nie zapewniają nam odpowiedniej ilości złodu wody do odszaraniania się, się systemu. Pompa ciepła w wersji All-in-One Panasonica wbudowany ma w środku zbiornik osiemdziesiąt pięć litrów. W zupełności to wystarcza na potrzebę, zapotrzebowanie czteroosobowej rodziny. Rozbierzemy tą pompę ciepła, żebyście zobaczyli dokładnie, jak wyglądają wszystkie podzespoły w środku. Tak jak widzimy, wbudowany zbiornik sto osiemdziesiąt pięć litrów, miejsce na, na moduł Wi-Fi i cała elektronika zabudowa w środku, zabudowana w środku. W pompie ciepła już tam z tyłu jest zbiornik wyrównawczy do, do systemu centralnego ogrzewania. Do ciepłej wody użytkowej będziemy dokładać. Chłopacy już postanowili, mają przygotowane, że będą go dokładać na, na, na zewnątrz pompy ciepła. Panele mamy zamontowane, te nasze energooszczędne mamy zamontowane na suficie. Przed chwilą rozmawiałem z inwestorem. Inwestor powiedział, że z montażem cały system kosztował go jedenaście tysięcy. Przy tym, co pozyskaliśmy z dofinansowania dla klienta plus za utylizację pieca, no to tak naprawdę te jedenaście tysięcy nam pokryło e, zakup, zakup pompy ciepła.
Chłopacy przyciągają przewód sterujący między, między jednostkami. Przewód, który, który puszczamy, to jest, co puszczacie? pięć razy dwa i pół, a pięć razy cztery, czyli, czyli, czyli <laughs> jedziemy bardzo grubo, w zupełności wystarczyłby pięć razy dwa i pół milimetra kwadrat.
Chyba że za bardzo ci pada, to zejdź. Zrobimy to, jak deszcz e, przestanie padać. No i to się wytnie.
Tutaj inwestor udostępnił nam rachunek za, za okres grzewczy i ten okres grzewczy jest od dokładnie dwudziestego piątego, przepraszam, od piątego grudnia do siódmego stycznia. Koszt eksploatacji tego mieszkania pięćdziesiąt osiem metrów to jest tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Takie są to koszty e, użytkowania energooszczędnych e, paneli grzewczych <laughs> przy budynku, przy mieszkaniu pięćdziesiąt osiem metrów. Chłopakom zostało jeszcze około dwóch godzin, dwóch godzin pracy. Kotłownia jest praktycznie finalnie skończona. Jeszcze z dwa, trzy, trzy zgrzewy, pociągnięcie próżni. Finalnie wszystko będzie wyglądało tak, jak się tutaj prezentuje. Pompa ciepła wygląda jak lodówka, także wizualnie nie psuje nam całego, całego designu kuchni. I pójdziemy jeszcze na dach zobaczyć, jak wygląda już przygotowana, przygotowany agregat do pompy ciepła, chyba już finalnie. No i finalnie e, sam agregat pompy ciepła po zamontowaniu wygląda w ten sposób na dachu. Agregat jest wypoziomowany, e, podwyższony do, do poziomu niezalegania śniegu. E, rura e, zabezpieczona. Daliśmy w podwójnej otulinie tylko dlatego, żeby nam ptaki e, i inne fruwające e, szpaki nie dziobały, e, nie dziobały e, izolacji. Tak jak widzicie, pompy ciepła nie montujemy tylko i wyłącznie w budynkach jednorodzinnych, montujemy je również w, w mieszkaniach. Podobnie jak w gminie Sztutowo, być może w waszej gminie również jest podobny program, jak program Ciepłe Mieszkanie. Przy tym, w tym wypadku pozyskaliśmy dla inwestora dwadzieścia pięć tysięcy na dofinansowanie plus osiemset złotych za utylizację, utylizację obecnego źródła. Dodatkowo jeszcze klient jest w stanie skorzystać z ulgi termomodernizacyjnej, co finalnie pompa ciepła wyszłaby go w taniej niż pierwotny system, który zamontował, czyli panele na podczerwień grzewcza.
A pompę ciepła naprawdę zamontujemy wszędzie.